Samica brutalnie chwyta jedno z piskląt za głowę i próbuje wyrzucić je z gniazda. Czyżby oszalała? Postradała zmysły? Wręcz przeciwnie, to instynktowny mechanizm eliminacji z gniazda najsłabszego z piskląt. Pisklę utknęło w patykach na krawędzi gniazda. Trzyma się jeszcze, ale zostało już skreślone. Natura jest brutalna, słyszymy w takich momentach. Trzeba jednak wiedzieć, że samica, wyrzucając najsłabsze pisklę, być może ratuje życie pozostałym trzem. Dzięki takiej strategii pozostałe młode zyskują więcej pokarmu, rosną szybciej, są silniejsze i zwiększają swoje szanse na przeżycie w czasie niedoboru pokarmu. Bez tego prawdopodobnie żadne z młodych nie byłoby w stanie dolecieć na zimowiska w Afryce. Czy to bezwzględność, czy mądrość natury? Chyba jedno i drugie. Młode przeżyło upadek, ale wkładanie go z powrotem do gniazda nie ma sensu, bo matka znów je wyrzuci. Zaopiekują się nim ludzie.